Dzień dobry, witam. Witam na kanale Odmładzanie na Surowo. Ja mam na imię Mariusz i projekt Odmładzanie na Surowo założyłem ze swoją partnerką Agnieszką już pięć lat temu po to, aby podzielić się z Wami informacjami, które sami zdobyliśmy w drodze do zdrowia. Dowiesz się tutaj, w jaki sposób możesz odebrać swoje prawo do samouzdrawiania, w jaki sposób poprawić sobie energię, jak również wydłużyć sobie życie. Dzisiaj porozmawiamy o tym, czy to prawda, że zimno leczy i w jaki sposób. Temat powraca, no bo robi się znowu zimno, tak? Mamy zimę, mamy ludzi, którzy morsują, mamy ludzi, którzy używają już zimna do tego, żeby poprawić krążenie w swoim organizmie, spalić tkankę tłuszczową i tak dalej, i tak dalej. Ale wielu z Was pyta, czy to faktycznie działa, czy to ma jakieś podłoża naukowe, czy to jest tylko nasze po prostu widzimisię, albo takie zrozumienie takiego troszeczkę ludowego podejścia do zdrowia, że być może warto się zahartować. Kto z Was słyszał, kochani, że warto się hartować? Co to znaczy w ogóle hartowanie? I dlaczego się hartujemy i dlaczego warto by było właśnie wykorzystać to zimno do naszego życia i naszego zdrowia? Wymieniłem kilka takich podstawowych, najważniejszych elementów, które można zaznaczyć czy wykazać, kiedy chodzi o leczenie zimnem i chciałbym, żebyście potraktowali to bardzo poważnie. Dlaczego? Dlatego, że to jest jedno z prawdziwych lekarstw, które mamy dostępne. Jest totalnie za darmo, jest, każdy może z tego skorzystać, aby tylko zrozumiał tak naprawdę, że nie mamy się bać tego zimna, tylko wykorzystać do właśnie swoich korzyści. I teraz po pierwsze i najważniejsze, to to, co wszyscy rozumieją, że zimno może tak naprawdę zwiększyć odporność naszego organizmu poprzez trenowanie. Widzisz, nasz układ odpornościowy wymaga trenowania. Dostajemy układ odpornościowy już jakby od naszej mamy. Pewne komórki są wytrenowane, aby chronić nas przed różnymi niebezpieczeństwami dochodzącymi ze środowiska, ale mamy część układu odpornościowego, które potrzebujemy trenować. I ten, tren-, ten trening odbywa się na różnych płaszczyznach. Tak naprawdę trenowanie również niektórzy stosują poprzez zażywanie różnego rodza-, rodzaju leków czy zastrzyków i też nazywają to trenowaniem swojego układu odpornościowego. My mamy coś całkowicie za darmo, coś, co każdy może zastosować. Mamy trening zimnem i wtedy twój układ odpornościowy zostanie po prostu wytrenowany. Jak to się odbywa, za momencik o tym powiem. Czyli zahartowanie ciała, czyli co o tym już wcześniej powiedziałem, jakby zaznaczyłem, że hartowanie, czyli też taki trening. Trening poprzez zimno, czyli jesteśmy nastawieni bardziej na przetrwanie. Jest to taki syndrom przetrwania. Nasze ciało musi się przygotować na przetrwanie. Nasze ciało nie rozumie, co się faktycznie dzieje, czy my świadomie się wystawiamy na zimno, czy faktycznie jest bardzo zimno i potrzebujemy się do tego przygotować, czyli wykonać pewien, pewien schemat przetrwania. Następny, trzeci, poprawia wydolność układu sercowo-naczyniowego. Widzisz, to jest bardzo proste. W momencie, kiedy robi się zimno, rozszerza nam się układ krwionośny. Ot i cała filo-, ot i cała filozofia. Czwarte, poprawia krążenie.
Lepsze ukrwienie skóry. Jak rozszerzy nam się układ krwionośny, jak serce zacznie mocniej pompować, żeby przepychać krew, bo jest, wchodzimy w ten proces przetrwania, to również nastąpi lepsze krążenie, lepsze dokrwienie, dlatego skóra robi się natychmiast czerwona, kiedy wystawisz na zimno, dlatego skóra lepiej, lepiej jest jakby pobudzona. Można zimnem naprawdę wyleczyć wiele problemów związanych z Twoim ciałem. Szybsza regeneracja i odżywianie organizmu. I to zostało przetestowane na sportowcach. Sportowcy po zawodach, pewnie piłkarze polscy po wygranym czy przegranym meczu również wchodzą do specjalnych komór albo do specjalnych kąpieli w lodzie, po to, żeby szybciej zregenerować. Ale też kiedy następuje rozszerzenie układu krwionośnego, kiedy następuje lepsze krążenie, to też lepsze odżywianie, ponieważ wtedy ten układ krwionośny spełnia w końcu swoje zadanie do tego, co, do, do czego został stworzony. Szóste, pomoc przy chorobach dermatologicznych i alergicznych. W momencie, kiedy nastąpi te dokrwienie, nastąpi te uderzenie w skórę, to dużo łatwiej jest pozbyć się tych wszystkich alergenów, które są tuż pod skórą albo znajdują się w naszym ciele w formie toksyn i ciało łatwiej potrafi je wyrzucić na zewnątrz. Kiedy przepchane zostaną rurki, kiedy otwarte zostaną rurki, łatwiej to wydaje, wydala się na zewnątrz. Następna pomaga z celulitem spalaniem tkanki tłuszczowej. Zaobserwowano przy niektórych badaniach, że zmniejsza się ilość celulitu, ale przede wszystkim zmniejsza się ilość tkanki tłuszczowej, a celulit to nic innego jak taka zniszczona trochę tkanka tłuszczowa tuż pod skórą. I tkanka tłuszczowa szybciej się spala. Dlaczego? Dlatego, że potrzebujemy więcej energii. Ciało przechodzi w taki proces przetrwania, natychmiast zabiera się za tłuszcz, ponieważ potrzebuje więcej podgrzać w środku. Mam nadzieję, że to jest takie w miarę logiczne i zrozumiałe. Mamy mnóstwo energii zmagazynowanej, no my ja już nie, tak? Ale większość niestety ma zmagazynowaną energię w formie tłuszczu. W momencie, kiedy robi się zimno, ciało natychmiast pobiera ten tłuszcz do tego, żeby na więcej, więcej napalić w piecu. Zaobserwowano również, jeśli chodzi tutaj o sportowców, ale też zaobserwowano u osób również, które mają jakieś problemy z reumatyzmami, bólami stawów czy kości, że taka krioterapia, takie leczenie zimnem czy morsowanie również bardzo mocno poprawia stan tych stawów, stan, zmniejsza bóle, po prostu zmniejsza stany zapalne. Widzisz, kiedy nie jest gorąco w środku, no to jest zimniej, tak? I wtedy nie masz tak mocno stanów zapalnych. No i dziewiąte, które dla mnie jest bardzo ważne i dlatego spotykamy się na przykład dzisiaj z tego tytułu, bo dzisiaj mamy motywacyjny poniedziałek, to jest właśnie motywacja. Osoby, które morsują, które używają zimna do tego, żeby poprawić swój stan zdrowia, dostają dużo więcej motywacji do robienia innych rzeczy w swoim życiu, które są dla nich korzystne. Bo to nie tylko zimno, ale lepsze odżywianie, być może więcej sportu, mniej dostarczania sobie niekorzystnych informacji z zewnątrz, ze świata w formie jakiegoś wpływu na twój stan psychiczny. Takie osoby są bardziej zmotywowane, mają dużo więcej energii, no i więcej chęci do życia. Ja mam nadzieję, że ty jesteś taką osobą, która pragnie mieć Więcej chęci do życia, więcej motywacji. I jak to się odbywa? Dlaczego to działa? Działa to dlatego, że to jest tak zwany instynkt przetrwania. W momencie, kiedy robi się zimno albo bardzo zimno, tak jak powiedziałem wcześniej, ciało włącza taki instynkt przetrwania. Tak samo dzieje się z postem. Czyli w moim przypadku ja bardzo mocno zachęcam do tego, jako dwóch lekarzy, i takich najmocniejszych i najważniejszych lekarzy w naszym życiu, właśnie zimno i post. Wtedy twój organizm wchodzi w taki proces przetrwania i w tym procesie przetrwania dzieją się cuda. A jakie cuda? Przede wszystkim powstaje lepsza gospodarka. Dostarczamy jakieś składniki odżywcze w ciągu dnia. Mamy już składniki odżywcze, które dostarczyli sobie, dostarczyliśmy sobie x czasu temu, kilkanaście, nawet kilkadziesiąt dni wcześniej. W momencie, kiedy wchodzimy w zimno albo właśnie w post, twoje ciało natychmiast włącza taki piąty bieg. Tak jakby nagle te wszystkie składniki odżywcze miały znaczenie i zaczyna je dużo lepiej gospodarować. Dużo łatwiej przedostają się te składniki odżywcze w miejsca, gdzie są potrzebne. W momencie, kiedy jest przetrwanie, to jest taki, taki, taki alert, takie, takie, taki, e, takie wezwanie do działania, tak jakbyśmy na przykład, nie wiem, najechałby na nas jakiś najeźdźca i wtedy telefony się rozdzwaniają, ludzie trafiają do sztabów, w, rozdziela się szybko jakieś instrukcje, wszyscy nagle stają w gotowości bojowej. Tak samo zachowuje się nasze ciało, czyli gospodarka w naszym organizmie jest dużo poprawniejsza. Poprawia się wydajność. W momencie, kiedy ta gospodarka się poprawi, to też się poprawi wydajność. Czyli co to będzie oznaczało? Nie będzie straty na jakieś lenistwo. Nie będzie tak, wyobraź to sobie, że w momencie, kiedy jest nam za ciepło, kiedy jesteśmy najedzeni za mocno, to jesteśmy leniwi, prawda? Chce nam się spać, dużo bardziej jesteśmy ociężali. W momencie, kiedy jest nam zimno i jesteśmy głodni, jesteśmy bardziej pobudzeni, ponieważ jest dużo lepsza wydajność. W innych kierunkach zmierzają nasze instynkty, nasze instrukcje, które wychodzą z, naszej, z naszego podwzgórza i inaczej to ciało funkcjonuje. Zaczynają się oczyszczania i remonty. W momencie, kiedy nie masz jedzenia albo jest zimno, twoje ciało wchodzi w proces jednocześnie ketozy, ale też takiego stanu oczyszczenia, wyrzucenia wszystkiego, co jest niepotrzebne. To ta właśnie poprawa gospodarki. Nagle się okazuje, że rzeczy, elementy, które wcześniej były poskładane w formie jakichś białek, które leżą gdzieś tam w kącie, nagle można je do czegoś wykorzystać. Wpadają różni zawodnicy w takie miejsce i zaczynają to sprzątać. Zaczynają przenosić w miejsca, żeby to rozłożyć na, no, na nowe aminokwasy i złożyć z tego nowe białko. Jeśli są jakieś zniszczone konstrukcje, jeśli dalsze jakieś procesy przechodziły uzdrawiania, nagle te wszystkie rzeczy są oczyszczane, wyrzucane z naszego organizmu, tak jakby spalane raz jeszcze. W momencie, kiedy jesteśmy w tym procesie przetrwania, to nasze ciało nie patrzy, co faktycznie spali. To tak jakby nagle byłem niedawno w, na odnowie biologicznej w Polsce, byliśmy w kościele w Świętej Lipce. I kościół Świętej Lipce na, na szczęście przetrwał, jest to przepiękna budowla.
No i e, e, co nie przetrwało, to na przykład drewniane ławy w tym, w tym kościele. E, podczas kiedy Rosjanie przenieśli front wojenny, przeszli przez Świętą Lipkę, Rosjanie wparowali do tego kościoła, nie został on zniszczony przez, e, przez, e, e, ali, ty, przez Niemców. E, nagle złapali coś, co jest do palenia. Złapali te ławki. Nie myśleli o tam jakimś przetrwaniu tych ławek dla następnych pokoleń, tylko walczyli o życie. I złapali te ławki i zaczęli je spalać. Po to, żeby uzyskać ciepło, żeby nie zamarznąć podczas kiedy toczyły się te walki. I tak samo działa twoje ciało. Nagle nie ma znaczenia, co spalamy. Spalamy wszystko, co? Wszystkie śmieci, wszystkie jakieś po prostu zbędne rzeczy. Następuje również szok termiczny, czyli rozszerzenie naczyń rurek, o którym już mówiłem, przez to dotlenienie lepsze organizmu. W momencie, kiedy potrzebujemy uciekać, kiedy jest ten instynkt przetrwania, nasz organizm lepiej się dotlenia. Dostarcza te, te rozszerzone rurki, nagle dostarczają więcej jedzenia do komórek, dostarczają też więcej tlenu i jest mniej, znaczy więcej. Co to oznacza? W momencie, kiedy popatrzymy na to całe nasze jedzenie, na ten cały świat, który sobie tworzymy, tej, tej, tej całej wygody i tak dalej, jeśli byśmy się e, ustan- ustosunkowali w te, do tego w ten sposób, jeśli jest nam za wygodnie, jeśli jest nam za ciepło, jeśli jest nam za, mamy za dużo jedzenia, to robimy się leniwi. W momencie, kiedy jest mniej, oznacza to więcej. Więcej zaangażowania, więcej motywacji, więcej dobrego funkcjonowania naszego organizmu. Dlatego zimno działa niesamowicie. Jak możesz wykorzystać to dla siebie? Jak wykorzystać zimno dla siebie? I jak do tego podejść, żeby się chciało, żeby było zimno? Po pierwsze, naukowcy bardzo wyraźnie podkreślają i określili nawet taki przedział temperaturowy, w którym śpi nam się najlepiej. Wykorzystaj zimno do snu. I co to oznacza? Zadbaj o to, żeby temperatura w Twoim pomieszczeniu, w którym śpisz, była w przedziale od szesnastu do dziewiętnastu, a w zasadzie im mniej, tym lepiej. Jeśli nawet miałoby być jedenaście, to też jest super. E, przypominam, e, dziarski dziadek, którego niestety już nie ma, e, p-, w-, właśnie przebywał w bardzo niskich temperaturach, l-, leczył siebie czy uzdrawiał siebie krioterapią. Natomiast powyżej dziewiętnastu stopni Cels-, Celsjusza za-, zaobserwowano pewne zmiany w mózgu, e, czyli zbyt ciepło oznacza, że faza R E M, e, w momencie, kiedy dochodzi ta-, do takiego, e, naprawiania w naszym organizmie, bo to w fazie R E M zostaje, zostaje dokonanych wiele napraw, jest zakłócona. Czyli staraj się spać przy otwartym oknie, po prostu nawet w zimie, nawet jeśli te temperatury naprawdę są bardzo niskie, to staraj się otwierać okno, przewietrzać to pomieszczenie. Tak jak kładziesz się do snu, żeby wręcz było ci zimno, żebyś musi-, musiał się po-, nakryć pod szyję, pod same uszy, tak? E, i wtedy będzie dużo lepiej ci się spało, e, i dużo, e, łatwiej będzie się twoje ciało regenerować. Następne szybsze szpa-, spalanie tłuszczu plus ochrona przed cukrzycą, czyli zastosuj zimno do tego, żeby pozbyć się nadmiernej sk-, tkanki tłuszczowej. Czyli sto-, zastosuj post albo najlepiej dietę warzywno owocową, e, taką, którą my polecamy, czyli odżywianie witariańskie, ale też stosuj zimno na spalanie tkanki tłuszczowej. Raz jeszcze przypomnę, w momencie, kiedy potrzebujesz tej energii, żeby rozgrzać swoje ciało, dużo więcej energii twoje ciało będzie potrzebowało i dużo szybciej spalisz tkankę tłuszczową. Ale to też po- pozwoli ci ochronić się przed cukrzycą. Oczywiście nie możesz zjeść dzisiaj pięciokilowego ciasta i tylko włożyć się do komory zimnej i liczyć na to, że nic nie będzie. Chodzi o to, że obydwie rzeczy zadziałają wspaniale. W momencie, kiedy nie będziesz dostarczać węglowodanów, a jeszcze dodatkowo dołączysz do tego zimno, to będziesz chroniony przed cukrzycą. Następna rzecz, pozwól na detox i regenerację, szukając przyjemności zimna, tak zwana krioterapia. To nie chodzi o to w przypadku morsowania czy krioterapii, że nagle ty nie lubisz zimna, bo większość osób nie lubi zimna, bo się przyzwyczaiła do ciepła, bo jest wygodniej, bo jest przyjemniej. To nie chodzi o to, żeby nagle wskoczyć do przerębla. To musi być przygotowanie, to musi być przyjemność. Daj sobie do tego jakąś muzykę, znajdź jakichś fajnych ludzi, z którymi będziesz mógł to zrobić. Niech to będzie przyjemność, niech to będzie radość, niech to będzie takie fajne przeżycie, a dzięki temu będziesz mógł przeprowadzić detox i regenerację w swoim organizmie, o którym wcześniej wspominałem. Czwarte, morsowanie, krioterapia, zimne kąpiele pomogą w projekcie Długowieczność. Zaobserwowano, że osoby, które stosują krioterapię czy morsowanie, mają tendencję do życia dłużej. Jest to jeden z elementów długowieczności. W projekcie Długowieczność, jeśli Twój projekt jest również tak jak nasz Długowieczność, morsowanie czy zimno jest bardzo ważnym elementem. Staraj się znajdować to zimno. Dla nas na Kostaryce jest trudno to znaleźć. Mamy różnego rodzaju wiatraki tutaj powłączane. Na szczęście y, nocą jest temperatura około dziewiętnastu do dwudziestu stopni na zewnątrz, przy otwartych oknach jest naprawdę przyjemnie spać, ale w Polsce W Polsce śpi, spaliśmy przez cały rok przy otwartych oknach. Przez trzy lata spaliśmy w tak zwanym motorhomie, gdzie zawsze mieliśmy niedogrzane, po to, żeby było nam zimno, żeby było nam chłodno, żeby ten projekt Długowieczność wspaniale nam działał. No i piąte, buduj swoją motywację oraz dobre samopoczucie poprzez stawianie sobie wyzwań. Czyli postaw sobie wyzwania. Jest to rok, trzeci rok już od wybuchu zarazy na świecie. W dwa tysiące dwudziestym roku, dwa tysiące dwudziestym pierwszym najwięcej na świecie osób zaczęło morsować. Co ty na to, żeby dołączyć do nich? Ja nie wiem, czy oni nadal morsują. Powstały różnego rodzaju kluby, powstały różnego rodzaju organizacje, gdzie ludzie się spotykają. Zachęcam do tego, żebyś poszukał informacji. Pójdź sobie raz, dwa, trzy razy, stań sobie razem z nimi na brzegu, zobacz, jak oni to robią. E, może, nie wiem, rozbierz się przynajmniej pierwszy raz, e, za trzecim razem, kiedy razem z nimi tam będziesz. Pobądź troszeczkę, na, wystaw się na zimno, a później pomalutku zacznij wchodzić do tej wody. Nie musisz od razu z nimi wbiegać, nie musisz od razu, e, nie wiem, robić wszystkiego, co oni, bo oni zrobili to wcześniej, czyli ten trening wykonali już wcześniej, ale z czasem znajdziesz w tym przyjemność, a zobaczysz, że znajdziesz w tym też mnóstwo motywacji. Dużo łatwiej będzie ci, e, nie wiem, spotykać się z różnymi trudnościami w swoim życiu, będziesz bardziej taki zmotywowany i chętny do działania. Więcej chęci do życia to też długowieczność. Osoby, które mają cele, które dbają o siebie i chcą zadbać o swoje zdrowie, żyją dłużej. Dlatego polecam zimno jako ten element, jako ta cegiełka w projekcie Długowieczność, jak również zimno leczy. To jest jeden z naszych podstawowych lekarzy. Tak samo jak post, tak samo zimno nas leczy. Staraj się wystawiać na zimno, szczególnie zimą, bo jest łatwiej wtedy. No i mam nadzieję, że to, co przekazałem, było wartościowe. Dzięki za wszystkie paluchy, za wszystkie komentarze i do zobaczenia już jutro. Trzymaj się cieplutko. Cześć!